Witam Państwa. Nazywam się Witalij Portnikow. Telewizja CNN dowiedziała się, że Pentagon pozytywnie odniósł się do pomysłu dostarczenia Ukrainie rakiet dalekiego zasięgu Tomahawk i podkreślono, że użycie tych rakiet przez Ukrainę nie wpłynie na potencjał samych Stanów Zjednoczonych, co zresztą jest zrozumiałe nawet bez amerykańskiego Ministerstwa Wojny, ponieważ zapasy rakiet dalekiego zasięgu Tomahawk w Stanach Zjednoczonych są naprawdę ogromne, co było wielokrotnie potwierdzane sam prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump. Warto jednak przypomnieć, że ten wniosek Pentagonu został sformułowany jeszcze przed spotkaniem prezydentów Stanów Zjednoczonych i Ukrainy, podczas którego Trump nie odpowiedział na pytanie dotyczące możliwości przekazania Ukrainie rakiet dalekiego zasięgu. Zamiast tego prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump oświadczył, że tego typu rakiety są niezbędne dla samej Ameryki, ponieważ Ukraińcy nie będą w stanie używać tych rakiet, dopóki nie opanują umiejętności ich obsługiwania, co wymagałoby kilku miesięcy treningu. Sami Amerykanie nie zamierzają wystrzeliwać pocisków rakietowych w stronę Rosji. Należy jednak przypomnieć, że ta wypowiedź Donalda Trumpa miała miejsce w kontekście oczekiwań co do jego ewentualnego spotkania z prezydentem Rosji Władimirem Putinem. Przed spotkaniem z prezydentem Ukrainy Donald Trump odbył bowiem długą rozmowę telefoniczną z prezydentem Rosji. I po tej rozmowie odniósł wrażenie, że rosyjski prezydent, który sam zadzwonił do swojego amerykańskiego odpowiednika wobec gróźb Donalda Trumpa, jest teraz bardziej skłonny do kompromisu w sprawie zawieszenia broni na froncie wojny rosyjsko-ukraińskiej niż miało to miejsce podczas szczytu rosyjsko-amerykańskiego w Anchorage. Już po kilku dniach stało się jasne, że te nadzieje Donalda Trumpa nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Jednakże od tamtego czasu temat rakiet Tomahawk nie powrócił. Dlaczego? Najwyraźniej prezydent Trump usłyszał deklaracje rosyjskich urzędników, którzy podkreślali, że wystrzelenie rakiet dalekiego zasięgu Tomahawk na suwerenne terytorium Federacji Rosyjskiej zostanie potraktowane jako atak amerykański, a nie ukraiński. Atak, ponieważ sami Ukraińcy nie mają możliwości wystrzeliwania tomahawków. W pewnym sensie sam Donald Trump to potwierdził, kiedy powiedział, że ukraińscy żołnierze będą musieli przez kilka miesięcy uczyć się, jak obsługiwać system rakiet dalekiego zasięgu Tomahawk. Donald Trump może tradycyjnie obawiać się reakcji Rosji na wystrzelenie tomahawków i jest pełen determinacji, by na razie nie dopuścić do bezpośredniego konfliktu między Stanami Zjednoczonymi a Federacją Rosyjską jako konfliktu, który mógłby doprowadzić do wojny nuklearnej. Ale to nie oznacza, że Trump, na którego biurku pozostały dokumenty z Pentagonu dotyczące zatwierdzenia Na przekazanie tomahawków Ukrainie, nie jest w stanie wrócić do tej kwestii. Dalsza eskalacja stosunków między dwoma największymi potęgami nuklearnymi może być sojusznikiem Ukrainy. Putin, jak widać, nie tylko prawi komplementy pod adresem Trumpa, lecz także straszy amerykańskiego prezydenta wypróbowywaniem rakiet, które są potencjalnymi nośnikami broni nuklearnej i mogą uderzyć w suwerenne terytorium samych Stanów Zjednoczonych. A testy tych rakiet właśnie w obliczu wysiłków amerykańskiego prezydenta mających na celu zakończenie wojny rosyjsko-ukraińskiej stanowią bezpośrednie ostrzeżenie dla Trumpa, że jeśli zdecyduje się na dalsze naciski na Federację Rosyjską, może to się skończyć nie atakiem na Ukrainę, lecz na same Stany Zjednoczone Ameryki. A Trump z pewnością nie należy do polityków, którzy chcieliby być uważani za słabe uszy zarówno przez własnych wyborców, jak i zagranicznych przywódców, na których opinii mu zależy. I w ten sposób niedawna deklaracja amerykańskiego prezydenta o wznowieniu testów jądrowych, która przywraca świat do konfrontacji z czasów zimnej wojny, wyraźnie świadczy o tym, że nie zamierza on ustąpić wobec szantażu rosyjskiego prezydenta i jest w pełni gotów odpowiedzieć Putinowi własnym szantażem. Można zatem stwierdzić, że na ścieżkę eskalacji, która stała się preferowaną drogą Putina, szczególnie po rosyjsko-amerykańskim szczycie na Alasce, wkroczył teraz również sam Donald Trump, który także wydaje się być gotowy do posuwania się po tej ścieżce eskalacji stosunków z Federacją Rosyjską aż do testów nuklearnych Stanów Zjednoczonych. Naturalnie w takiej sytuacji zwolennicy przekazania Ukrainie większego arsenału by bombardowania obiektów kompleksu wojskowo-przemysłowego i energetycznego na terytorium Federacji Rosyjskiej mogą spotkać się z większym poparciem Donalda Trumpa. Wiele będzie zależeć od rosyjskiego prezydenta. Jeśli zamiast kolejnych rozmów telefonicznych z Trumpem i komplementów pod adresem jego żony, Putin ucieknie się do nowego szantażu, który według jego mniemania przekona Trumpa, że Ameryka będzie zmuszona wziąć udział w bezpośrednim konflikcie z Rosją, jeśli nie zrezygnuje z wspierania Ukrainy, to Trump może właśnie zdecydować się na wsparcie Ukrainy i dostarczenie jej tomahawków. A taka dostawa, jak rozumiemy, zmieni także punkt widzenia przywódców europejskich krajów dotyczący przekazania Ukrainie rakiet dalekiego zasięgu przeznaczonych do niszczenia ważnych celów strategicznych na terytorium Federacji Rosyjskiej oraz przekształcenia samej Rosji w obszar ataków rakiet dalekiego zasięgu, a nie tylko dronów, które nadal uparcie niszczą rosyjski kompleks rafineryjny oraz inne ważne obiekty dla rosyjskiej wojny przeciwko Ukrainie.
Możemy zatem stwierdzić, że konkluzja Pentagonu może stać się kluczowa już w nadchodzących tygodniach i miesiącach, gdy eskalacja na froncie rosyjsko-ukraińskim oraz w relacjach między Rosją a Stanami Zjednoczonymi będzie przybierać coraz to nowsze obroty i będzie wymagać od wszystkich stron nowych i nowych kroków po drabinie w kierunku dalszej eskalacji w relacjach między dwoma wrogimi obozami współczesnego świata. Nawet tymczasowy rozejm gospodarczy osiągnięty przez Donalda Trumpa z przewodniczącym Chińskiej Republiki Ludowej Xi Jinpingiem nie przeszkodzi w eskalacji konfliktu i być może w rozszerzeniu wojny rosyjsko-ukraińskiej na sąsiednie państwa Europy Środkowej, co z kolei również może zachęcić kraje europejskie do przekazania Ukrainie takiej broni, która pozbawi smoka zębów i nie pozwoli Federacji Rosyjskiej przenieść swojej agresji na sąsiadujące z Ukrainą kraje Europy Środkowej. Tak więc, jeśli mowa o wojnie dla Rosji oraz perspektywach użycia przez Ukrainę broni dalekiego zasięgu, można z przekonaniem rzec, że wszystko jeszcze przed nami. Nadchodzące lata konfrontacji mogą okazać się dla Moskwy o wiele bardziej niebezpieczne niż minione 4 lata Wielkiej Wojny Rosyjsko-Ukraińskiej. Dziękuję, zostańcie na tym kanale, subskrybujcie go, moje media społecznościowe, Patronite, Buy Me a Coffee i Donatello wspierające rozwój. Korzystajcie ze sponsoringu YouTube, zwycięstwa i pokoju. Powodzenia.